Spotkania, warsztaty i wydarzenia kulturalne zorganizowane z myślą o seniorach. Najstarsi mieszkańcy Świętochłowic powinni zapamiętać termin 4-10 października. W tych dniach w naszym mieście odbywać się będzie bowiem Tydzień Seniora.
Na ten Tydzień Seniora zaplanowano imprezy typu sportowego, różnego rodzaju turnieje, między innymi turniej szachowy. Następna część dotyczy tak zwanych spotkań integracyjnych. Są to różnego rodzaju typy warsztaty, gdzie po prostu seniorzy będą mogli uczestniczyć w tych wszystkich spotkaniach. Końcowym etapem będzie potańcówka, koncert taki galowy, który się odbędzie w CKS-u.
Warsztaty i wykłady, które zaplanowano, to ekologiczny senior, zdrowy senior, bezpieczny senior oraz spotkanie z historią w Muzeum Powstań Śląskich. Zajęcia sportowe poza turniejem szachowym obejmują jogę, nordic walking i gimnastykę z elementami fizjoterapii. Tydzień Seniora to projekt wybrany w świętochłowickim budżecie obywatelskim. Pomysłodawcom chodziło przede wszystkim o to, by zaktywizować najstarszych mieszkańców miasta.
Żeby mieli jakieś zajęcia, żeby nie byli osamotnieni i żeby z nami współpracowali, żeby nasze koło było jak największe. Napisaliśmy wniosek i wniosek naszymi głosami emerytów przeszedł. Dostaliśmy zgodę na Tydzień Seniora, no i pracujemy.
W tegorocznym budżecie obywatelskim zgłoszono kolejny projekt z myślą o najstarszych mieszkańcach. Świętochłowice – miasto przyjazne seniorom. Zakłada on m.in. organizację warsztatów komputerowych oraz spotkań integracyjno-kulturalnych.